I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here.
W dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka wpadek, które mogliśmy widzieć w serialu dziewiętnaście plus. Jeśli znalazłeś jakąś wpadkę, to wyślij mi ją na priv, a na pewno będziesz na odcinku. Pierwszą wpadkę wysłała mi Nina. Link do jej insta macie w opisie. Kadr pochodzi z sto sześćdziesiątego siódmego odcinka. W tym odcinku Arek był wściekły na swojego ojca, ponieważ zdradzał jego mamę z Kariną. Arek przyjechał do warsztatu, żeby z nim porozmawiać. Podczas rozmowy zaczął szukać jego telefonu po kieszeniach, jednak go nie znalazł, ale na pierwszy rzut oka widać, że telefon leży tutaj. Drugą wpadkę wysłał mi Kamil. Link do jego insta macie w opisie. Wpadka pojawiła się zaraz na początku sto trzydziestego odcinka. Aneta jest na spacerze z Kasią i Julką. Tylko pojawił się mały problem, bo w wózku nie ma dziecka, tylko jest lalka. Trzecią wpadkę wysłała mi Natalia. Link do jej insta macie w opisie. Kadr pochodzi z trzysta siedemdziesiątego trzeciego odcinka. W tym odcinku Lena spotkała się z Filipem, żeby oddać mu list. Również dowiedziała się o domniemanej śmierci Oskara. Gdy dziewczyna wychodzi z kawiarni, jest środek dnia, a kiedy dociera do Addiction, jest już ciemno. Z tego wynika, że Lena szła tam cały dzień. Czwartą i ostatnią wpadkę na dziś wysłała Milena. Link do jej insta macie w opisie. Wpadka pochodzi z sto czterdziestego piątego odcinka. Akcja toczy się w futraku Rafała. Niestety Pola w tym odcinku poroniła. Proszę zwrócić uwagę na dłonie Poli, a dokładniej na rękawiczki. Tu je ma, jest ujęcie na Rafała, a gdy kamera wraca na Polę, to już ich nie ma. O której wpadce nie wiedziałeś przed tym filmem?